Za wyrządzoną krzywdę zazwyczaj nie wystarczy tylko przeprosić, bo zło ma swoje konsekwencje, które trzeba naprawić. Pokuta jest właśnie taką próbą naprawy następstw naszych działań, tych, które dotyczą drugiego człowieka i tych, które dotyczą nas, bo wyrządzone zło pozostawia ślad również w nas samych.
Pokuta to jest pewnego rodzaju stan, w którym człowiek staje w świadomości swojej ułomności, swojego grzechu, jakiegoś popełnionego błędu i najzwyczajniej w świecie do tego błędu czy do, twoi-, do swojej słabości przyznaje się. Wpierw przed samym sobą, a potem przed Panem Bogiem. Źle by było, gdyby okazało się, że ja nazwałem swój zły czyn, wiem, że zrobiłem coś złego i nic z tym nie robię. Więc niewątpliwie zło należy naprawić. A w chwili, kiedy ja nazwę już to zło, kiedy uświadomię sobie, że popełniłem coś złego, to w jakimś wymiarze zaczyna się już moja pokuta, bo pojawia się jakieś doświadczenie w pewnym sensie bolesne dla mnie. Mam świadomość, że popełniłem coś złego. A teraz podejmę staranie, aby to zło naprawić. I sama naprawa zła już może się okazać praktyką pokutną.
Pokuta bardzo ściśle wiąże się z sakramentem spowiedzi. Kiedy wyznajemy Bogu, że odeszliśmy daleko od Niego, od Jego przykazań, naruszenie tych przykazań dokonało wielu ran na naszym ciele i naszej duszy i prosimy o pomoc w ich uleczeniu. I wówczas pojawia się pokuta jako lekarstwo na te rany, które zostały nam zadane. Jeżeli zadano ranę naszemu językowi, że ciągle kłamał, złorzeczył, osądzał, to takim lekarstwem będzie częste odmawianie modlitwy, by nawykły do złych słów język przywykł do słów dobrych. Jeżeli dokonaliśmy aborcji, zniszczyliśmy dziecię Boże, to pokutą, lekarstwem może być zalecenie, by dana osoba na jakiś konkretny czas stała się wolontariuszem w domu dziecka. Pokuta zawsze związana jest z typem nieszczęścia i grzechu, jakie spotkały daną osobę i ma za zadanie wzmocnić te osłabione miejsca duszy i ciała, by były one odporne przy kolejnych pokusach.
Pierwsza z dziewięćdziesięciu pięciu tez, jakie przybił Marcin Luter na drzwiach kościoła zamkowego w Wittenberdze, mówi mniej więcej tak: jeżeli Pan nasz i Mistrz mówi pokutujcie, to chce, aby całe życie chrześcijanina było nieustanną pokutą. Człowiek każdego dnia grzeszy, każdego dnia popełnia zło i każdego dnia potrzebuje pokuty, aczkolwiek ma ona nieco inne znaczenie niż w Kościele rzymskokatolickim. Pokuta składa się z skruchy i wiary. Skrucha, czyli wyznanie grzechu, poczucie żalu, a wiara w to, że grzech zostanie mi odpuszczony.
Pokuta będzie to uznawanie swoich grzechów i stawanie w prawdzie o nich. Zadośćuczynienie to będzie działanie podjęte w celu odwrócenia zła, które się dokonało, bądź wynagrodzenia, bo nie każde zło się da odwrócić. Pokuta jako taka jest niewątpliwie potrzebna w życiu duchowym, dlatego że jeśli ja nie będę sobie uświadamiał pewnych swoich słabości, jeśli ja nie będę przysłowiowo głowy spuszczał czasami i się upokarzał, to tak naprawdę nie będę się też rozwijał wewnętrznie. Jeśli ja w swoim życiu uświadomię sobie swój grzech, jeśli ja w swoim życiu świadomy tego grzechu podejmuję jakieś umartwienie, żeby w jakimś tam wymiarze też siebie upokorzyć, to tym samym wynika to z pewnej decyzji o nawróceniu. Chcę być bliżej Boga, chcę uwolnić się od tego, co jest złem w moim życiu, po to, aby wejść na drogę dobra. I w tym momencie podjęcie praktyk pokutnych wiąże się z podjęciem drogi nawrócenia.
Pokuta jest zawsze bardzo indywidualna, zawsze towarzyszy temu szczera rozmowa z kapłanem, który wchodzi niejako w gestię lekarza, który próbuje nie tylko zauważyć objawy, ale poszukać przyczyn i zaradzić tym przyczynom, by już więcej one się nie mogły w człowieku rozwijać. Pokuta więc ma charakter nie sankcji, a uleczenia. Nie jest i nigdy nie może być zadośćuczynieniem. Ona ratuje osobę, która dokonała zła, nie zaś ma w jakiś sposób pomóc temu, który został skrzywdzony. Bez problemu z modlitwą nie byłoby grzechu. Stąd też walka z każdym grzechem zazwyczaj wcześniej czy później musi prowadzić także do odrodzenia modlitewnego życia człowieka. Stąd modlitwa praktycznie występuje przy każdej epitemii, czyli takiej pokucie. Jest jednym z elementów tej pokuty. Może drobnym, ale zawsze nieodzownym.
Bóg nie potrzebuje pokuty, ludzkiego zadośćuczynienia działania. Pokuta ma wymiar bardziej duchowy, indywidualny, pozwala zreflektować pewne rzeczy, pozwala też przeżyć osobiście pewien swój dramat, porażkę, a także doświadczyć Bożej łaski. Ze względu na swoją naturę popełniamy grzech, ale ze względu na dzieło Jezusa Chrystusa zostaliśmy usprawiedliwieni i każdego dnia człowiek potrzebuje tej poprawy, potrzebuje nawrócenia, potrzebuje jak gdyby zapieczętowania aktu, który miał miejsce podczas Trudu Świętego. I to jest chyba najlepsza pokuta, że, że, że nie będę wracał do tego, co czyni mnie złym, i grzesznym, aczkolwiek ciągle pozostajemy w grzechu.
Jest takie słowo po hebrajsku, które mówi trzuwa, mówi o powrocie. To jest taki termin, który, do którego można, w, w którym można odnaleźć różne e, terminy, które są używane na przykład w języku polskim. Właśnie pokuta, skrucha, e, jałmużna też. Sk- e, trzuwa oznacza, oznacza proces, który człowiek robi po to, żeby wrócić do życia religijnego, żeby wyjść z pewnej drogi, która jest niezgodna z prawem, na której funkcjonuje. Trzeba naprawić skutki i konsekwencje tego zła, które się wyrządziło. Tora mówi, że człowiek, który ukradł komuś na przykład krowę i zostaje na tym złapany, ma obowiązek zwrócić mu oczywiście tą krowę, plus jeszcze jedną ekstra. W czasach, kiedy istniała świątynia, funkcjonowała forma ofiar za grzesznych. Jest obrzęd związany z Jom Kippur, czyli właśnie wyznania grzechu, to widui, które, które się zmawia na, na, na Jom Kippur. Jest powiedziane właśnie, że w Jom Kippur te grzechy są odpuszczone. Tylko to dotyczy tylko tych grzechów, które są popełnione pomiędzy człowiekiem a Bogiem. Natomiast pomiędzy człowiekiem a człowiekiem może to być tylko i wyłącznie na zasadzie przeproszenia i uzyskania przebaczenia.
W islamie są grzechy tak zwane kabir, czyli duże, i sagir, czyli małe. Małe grzechy można zmazać czy też zrównoważyć dobrym postępowaniem. Te duże grzechy, co do której listy teologowie się nie mogą zgodzić, od, wymienia się od siedmiu do aż do siedemdziesięciu tych grzechów dużych. Tutaj jedyne, co pozostaje muzułmaninowi, który zgrzeszył, to kajać się przed Bogiem i wierzyć w Jego miłosierdzie, a Bóg najprawdopodobniej wybaczy. Jedynym grzechem, co do którego teologowie się zgadzają, że nie może być wybaczony, to jest szirk, czyli przydawanie Bogu wspólników, oddawanie czci komuś jeszcze oprócz Allaha. Nie ma obrzędów, które sprawiałyby, że grzechy zostają zgładzone. W islamie człowiek jest odpowiedzialny za wszystko, co robi od początku do końca. W związku z tym żyje ze swoimi grzechami, no i na końcu Bóg może, może je przebaczyć, natomiast nie ma takiej możliwości, że dokona jakichś obrzędów, które te grzechy zmażą. Może być tak, że w przypadku tych małych grzechów, mniej istotnych, zostaną one zrównoważone y, dobrymi uczynkami. Natomiast inaczej sprawa wygląda w przypadku innowierców. Jeśli innowierca przejdzie na islam, to w tym momencie zaczyna się dla niego niejako nowe życie. W związku z tym wszystkie grzechy popełnione przed konwersją zostają unieważnione.
Zapamiętaj. Każda religia akceptuje inny wymiar pokuty. Również w ramach chrześcijaństwa możemy dostrzec różnice. Dla ewangelików pokuta ma być życiową postawą. Prawosławni skupiają się na przemianie serca pokutującego. Natomiast katolicy akcentują dążenie do naprawy wyrządzonego zła.